Witam, Pasieka Hoska. I tu taka przykładowa, króciutko z ręki, bo nie wziąłem statywu. I tu mamy rodzinę na, widzimy, dziewięciu ramkach. Zaczynały sobie budowę dziesiątych ramek i widzimy, jest to od razu y, zaczerwiane. Na tej ramce, co teoretycznie jest to ramka osłonowa z zapasem, gdzie ino było miejsce, również jest pozaczerwiane. Ogólnie dosyć fajny wziątek jest. To też mało, że dlatego tu jest mniej pszczół. Zbliżają się chłody. I tak, rodzina ma wystarczająco zapasów. Jest, widzimy na każdej ramce. Wyciągnę sobie przykładowo tą ramkę. Akurat ta będzie złym przykładem, bo tu będzie pierzga. Chociaż nie, jest pierzga. Na każdej ramce jest taki delikatny wianuszek miodu. Dookoła tu schodzą, bo nie miały gdzie, gdzie sobie tego nagromadzać. Tu widzimy następnie pyłek i również pożytek. I tu gdzieś czerw wygryza, widzimy, że jest zalewany, czyli matka jest ograniczana. I tak mniej więcej wygląda na każdej z tych dziewięciu ramek z czerwiem, z czego te osiem ramek praktycznie są całe zaczerwiane, liczby w osiemdziesięciu procentach, bo matka po prostu jest zalewana. Ta ramka dostały tydzień temu. Widzimy również, że, że jest zaczerwiona i jest ten wianuszek pokarmu. Ramki pracy nie dostawały jeszcze. Jak ja stosuję ramki pracy? Całe te usuwanie trutni, usuwanie tego, ja to robię dużo później na ramkach starych po pierwszym miodobraniu z tych dużych ramek. Yy, bo na przykład na przykładzie tej yy, ta ramka, widzimy, to jest świeża ramka, tu jest świeży pokarm, tu widzimy środkiem również jest czerw. Yy, I ja później taką starą ramkę po prostu cyk w połowie ucinam, a do wychowu trutni ja stosuję oto takie ramki. One służą mi około trzech lat. Ja je wyciągam, teraz mamy kwiecień, zawsze je dawałem w maju. Ja je wyciągam około na lipę idą do góry, na lipę idą do góry, trutnie się wygryzają, pszczeli czerw się wygryza i jeśli tu jest pierzga, A zazwyczaj tak jest, że tu jest nagromadzona pierzga. Ramka trafia jako skrajna, matka w niej nie uczestniczy w czerwieniu i później dopiero dostają taką ramkę do karmienia, zalewają i mają od razu trutnie. Ja akurat nie mam tu yy, pokazać tej rodziny takiej ramki, bo wszystkie ramki yy, no miałem już ciemne i zostały kasowane. I ja taką ramkę daję dzisiaj akurat na skraj gniazda, z tego względu, że tak jak mówiłem, idzie tygodniowe ochłodzenie i musimy mm, tak zrównoważyć, żeby pszczoły miały co robić, żeby matka miała gdzie czerwić i żeby miały gdzie i Boże, i żeby miały ten pokarm. Czyli nie możemy na przykład y, odsunąć y, tak jak tu i tu wpieprzyć, o pokażę, no Boże nie będę pokazać, i tu przykładowo rozsunąć te ramki i tu dać ramkę kolejną z węzą. Nie, bo jest zimno ma być. Jeśli by się pogoda utrzymywała, to tak bym zrobił, jakby był stan rojowy. Mm, czyli bym zrobił tak. Y, ramka odbudowana, czyli ramka z czerwiem, węza, ramka z czerwiem, węza, ramka z czerwiem, węza, ramka z czerwiem, węza i tak, i tak, i tak dalej. A ja dzisiaj po prostu sobie daję tak. I te pszczoły sobie odbudują, pociągną sobie zabudowę trutową, po czym yy, będą już yy, spokojnie miały sobie te trutnie cały czas. Taka ilość trutni wystarczy. Tam na niektórych ramkach jest trochę tych trutni. Krosowcy. Yy, na niektórych ramkach jest troszeczkę tych trutni i tyle im wystarczy. A ramkę pracy, tak jak mówię, taką ramkę obcinam w połowie i wycinam później już całkowicie te trutnie. Dobra, tam to się wytnie, będzie to trochę ciszej. No i ja sobie ustawiłem to wszystko, wszystko tak, czyli tu poszła ta ramka z węzą, tu poszła ramka z suszem, no i na koniec ramka z węzą. Dlaczego za tą krańcową ramką poszła ramka z węzą? Ano dlatego, że po prostu czerwiu jest na ośmiu ramkach, będzie chłodno, pszczoła nie będzie się spracowywała, będzie się po prostu wygryzała i podejrzewam, że tu mogłyby wybudować dziką zabudowę, jednakże będą miały węzę, to jeśli by chciały, to by będą budowały nam tu ramkę. I no i tyle w temacie. Tu widzimy, pszczółka se chodzi, ale ona sobie tylko tu i wyłącznie chodzi. Tu już pszczoły widzimy uwieszają się, czyli zaczynają po prostu um, rekonesans i od, yy, odbudowę. Jeśli byłaby pogoda, no to jutro ta ramka może być odbudowana. Ta będzie dokończona i być może matka ją podczerwi, ale to wszystko się okaże. Na razie niech dziewczyny zbierają, niech się szykują na to ochłodzenie. Tu już rodzina na dziesięciu, na dwunastu, przepraszam, ramkach. Za tydzień dostanie calutki korpus do odbudowy, czyli dwanaście ramek i będzie musiała sobie poradzić. Także ja się z wami żegnam. Pasieka Hoska. No nie mam za dużo do nagrywania. Nagrywam tu jedną rodzinę, reszty mi się nie chce, reszta po prostu bez sensu, jak tu jest to, to samo wszystko. Także dajcie znać, jak u was, jak u was stan rojowy. Ja na razie tylko miseczki i, i nie ma tego stanu rojowego, jest nastrój. O. Stan, nastrój, nie wiem, nastrój, budują miseczki, ale miały miejsce. Jeśli by tego nie miały, by wybudowały. Dobra, ja kończę, bo znowu jadą i nie będzie nic słychać. No i tu rzut okiem kolejna rodzina, dwa, cztery, sześć, osiem, również dziewięć ramek. No i analogiczna sprawa. Dziewczyny budują dziką zabudowę. Oj, bez dymu można przy nich robić. I tu dość ciekawe zabudowa pszczela, a tu zabudowa trutowa. No i ja tu akurat wiedziałem, że one mogą coś wykminić. No i dostały po prostu patyczek, żeby, żeby nie było to tego i całkiem piękne. No zawsze to mi się podoba ta nadbudowa, no ale no niestety trzeba to zniszczyć i poszerzyć tak samo jak poprzednią rodzinę, czyli tu pójdzie ten, tu pójdzie ramka z czerwiem bądź z zapasem, tu pójdzie ramka na trutnie, susz, susz, Boże, susz, yy, czerw, czerw, ramka z suszem, czerw, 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 czerw i na końcu ramka z yy, węzą. I po prostu później przy miodobraniu yy, bierzemy, przy miodobraniu za tydzień bierzemy cztery najciemniejsze ramki do góry, dajemy cztery węzy i tak co tydzień, co tydzień i, i po prostu to się wymieni w ciągu miesiąca. Mamy przygotowane całe gniazdo już na zimę. Także y, ktoś może powiedzieć, jak to na zimę? Tak, teraz ramki wymieniamy, one je zaczerwią y, kilku razy, do czterech razy. cztery razy dwadzieścia jeden to jest około y, osiemdziesięciu czterech dni, czyli prawie cały miesiąc. A jeśli by faktycznie za dużo tego były, Cały miesiąc, bo to jest praktycznie kilka, trzy miesiące, czyli liczmy maj, czerwiec, lipiec. W sierpniu ostatnie wygryzienie, no to około sześciu pokoleń może wyjść, czyli mogą być nawet za ciemne, no ale to okaże się, że wszystko w praniu. Będzie filmik szczegółowy o wymianie ramek na wiosnę. Zobaczcie, pszczoła spokojna, można stukać i, i nie jest niezapokojona. Także ja się z wami żegnam już definitywnie. Pasieka Hoska.